LEGO Monster Fighters 10228. Nawiedzony dom. Przeznaczony dla osób od 14 roku życia. W zestawie znajdziemy 6 minifigurek. Dwa świecące w ciemności duchy, wampir, narzeczoną wampira, zombie, kucharza zombie oraz lokaja zombie. Z elementów tego zestawu można zbudować trzypiętrowy dom z bramą, kominkiem, a nawet kuchnią, gdzie znajduje się piekarnik. Dom ma wspaniały design, zabite deskami okna i działającą bramę. Dom ma wymiary 39 cm wysokość, 24 cm szerokość, 19 cm długość. Można go również otworzyć, rozdzielając go na dwie połowy. Aby opuścić schody i dostać się na górne piętro, należy pociągnąć dźwignię ukrytą w kominku. W zestawie znajdziesz także mniejsze elementy, takie jak listy, pióro, gramofon, płyty, gazetę, słoik, serce w słoiku, pajęczynę, uschnięte rośliny, kapelusz, skrzynię, węża, obraz. Wszystkie pomieszczenia zestawu, czyli kuchnia, sypialnia, salon oraz pozostałe mają makabryczny design. Zestaw został zaprojektowany przez Polaka Adama Grabowskiego. Zestaw składa się z 2064 elementów. Oto największy zestaw z serii LEGO Monster Fighters. Czy będziesz na tyle odważny i zbudujesz tak straszliwy dom? Ten rozlatujący się budynek to miejsce, w którym bytują duchy i straszne potwory. Spróbuj otworzyć bramę, a strach cię już nie opuści. Kiedy na ugiętych kolanach wejdziesz na ganek, to już nie będziesz miał wyboru, bo to tylko kwestia czasu, kiedy zobaczysz coś strasznego. Przez okno ujrzysz, jak duch nakrywa do obiadu, a kucharzem jest nie kto inny, tylko zombie. Musisz uważać, bo pan domu to łaknący świeżej krwi wampir. W tym domu znajdziesz także kominek, pokoje wypełnione dziwnymi miksturami oraz inne przerażające obiekty. Z tym zestawem nuda ci nie grozi, bo zawsze znajdzie się coś strasznego do odkrycia.